Magdalena Nowak zacisnęła palce na skórzanej aktówce, gdy zimny, listopadowy wiatr przesiewał jej płaszcz. Warszawa o poranku była szara i nieprzyjazna, zupełnie jak jej obecna sytuacja. Jeszcze pół roku temu jako dyrektor generalna Polskich Technologii Farmaceutycznych wjeżdżała do tego samego biurowca prywatną windą, witana przez asystentów i menedżerów, którzy z szacunkiem czekali na jej słowa. Dziś musiała stanąć w kolejce do recepcji razem z dostawcami i petentami. Dzień dobry, jestem umówiona z panem Adamem Kowalskim, dział finansowy, powiedziała, starając się, by jej głos brzmiał neutralnie. Młoda recepcjonistka nawet nie podniosła wzroku. Proszę się zarejestrować w systemie. Wskazała na tablet. Potrzebuję dowód osobisty. Magdalena poczuła, jak jej policzki płoną. W tym samym holu, gdzie kiedyś wisiał jej portret, teraz musiała udowadniać swoją tożsamość. Czy mógłby pan mi pomóc? Zwróciła się do ochroniarza stojącego obok, rozpoznając w nim Piotra, który pracował tu od lat. Mężczyzna patrzył przez nią, jakby była przezroczysta. Proszę wypełnić formularz, odpowiedział mechanicznie. Szum w uszach narastał, gdy Magdalena wpisywała swoje dane. Czuła na sobie spojrzenia ludzi w holu. Czy ją rozpoznawali? Czy wiedzieli, że to ona podpisywała ich umowy o pracę? Że to dzięki jej decyzjom firma zwiększyła zyski o czterdzieści procent w ciągu trzech lat. Winda była zatłoczona. Stanęła w rogu, próbując zniknąć. Młody mężczyzna obok niej rozmawiał przez telefon o nowym projekcie, który znała, to była jej inicjatywa sprzed upadku. Na czwartym piętrze drzwi się otworzyły i Magdalena zobaczyła Ewę Dąbrowską, swoją byłą zastępczynię, a obecnie osobę, która zajęła jej stanowisko. Ewa weszła do windy w otoczeniu dwóch asystentów. Magdalena. Zaskoczenie w głosie Ewy było autentyczne. Co za niespodzianka. Jestem umówiona w dziale finansowym, odpowiedziała Magdalena, nienawidząc się za to, że czuje potrzebę wyjaśniania swojej obecności. Ach, rozumiem. Ewa skinęła głową z wymuszonym uśmiechem. Jak się miewasz? Dobrze, dziękuję. Kłamstwo zawisło między nimi ciężkie jak ołów. Nie było dobrze. Od czasu, gdy zarząd wymusił jej rezygnację po nieudanej fuzji z niemieckim koncernem, którą sama przeprowadziła, Magdalena spadła z korporacyjnego Olimpu prosto w przepaść zapomnienia. Telefon przestał dzwonić. Zaproszenia na branżowe wydarzenia zniknęły. Były współpracownicy nie odpowiadali na wiadomości. W dziale finansowym czekał na nią Adam, kiedyś jej podwładny, dziś człowiek, który miał rozpatrzyć jej wniosek o wypłatę zaległych premii. Pani Magdaleno, przepraszam za tę całą procedurę rejestracji, powiedział, gdy zamknął za nimi drzwi sali konferencyjnej. To standardowa procedura, rozumiem, odpowiedziała automatycznie, choć rozumiała przede wszystkim jedno, jak szybko można stać się nikim. Adam położył przed nią dokumenty.
Obawiam się, że zarząd odrzucił pani wniosek. Według nowej interpretacji umowy, premia była uzależniona od sukcesu fuzji. Magdalena poczuła, jak jej dłonie zaczynają drżeć. Półroczna premia to było prawie trzysta tysięcy złotych, pieniądze, na które liczyła, by przetrwać, zanim znajdzie nową pracę. To nie jest zgodne z moim kontraktem, powiedziała cicho, ale stanowczo. Premia była powiązana z wynikami finansowymi za ostatni kwartał, które były najlepsze w historii firmy. Adam poruszył się niespokojnie. Przykro mi, decyzja zapadła na najwyższym szczeblu. Rozumiem. Magdalena wstała, zbierając swoją aktówkę. W takim razie spotkamy się w sądzie. Wychodząc z budynku, czuła się jak cień samej siebie. Na zewnątrz padał deszcz, a ona nie miała parasola. Kiedyś jej asystentka zawsze pamiętała o takich rzeczach. Kiedyś miała kierowcę, który czekałby na nią przed wejściem. Teraz stała na przystanku autobusowym, przemoczona i niewidzialna. Telefon w jej kieszeni zawibrował. Nieznany numer. Magdalena Nowak, słucham. Pani Nowak, nazywam się Julia Kowalczyk z Pulsu Biznesu. Czy mogłaby pani skomentować dzisiejsze ogłoszenie o przejęciu P T F przez fundusz inwestycyjny BlackRock? Magdalena zamarła. Nikt jej o tym nie poinformował. Firma, którą budowała przez osiem lat, została sprzedana, a ona dowiadywała się o tym od dziennikarki. Nie mam komentarza, odpowiedziała i rozłączyła się. W autobusie jadącym przez mokrą Warszawę Magdalena podjęła decyzję, nie pozwoli się wymazać. Mieszkanie Magdaleny w eleganckim apartamentowcu na Powiślu, które jeszcze niedawno wydawało się idealne, teraz stało się symbolem jej upadku. Rata kredytu hipotecznego była wysoka, a bez regularnych dochodów każdy miesiąc przynosił nowe finansowe wyzwania. Siedząc przy kuchennym stole z laptopem, Magdalena przeglądała oficjalny komunikat giełdowy dotyczący przejęcia P T F przez BlackRock. Amerykański gigant zapłacił za firmę kwotę znacznie przekraczającą jej wartość rynkową. To był dokładnie ten scenariusz, który Magdalena próbowała zrealizować z niemieckim partnerem, ale wtedy zarząd uznał jej strategię za zbyt ryzykowną. Hipokryci, mruknęła, zamykając komputer. Jej telefon znowu zawibrował. Tym razem dzwonił Tomasz Brzezicki, były członek zarządu P T F, jeden z niewielu, który nie odwrócił się od niej po wymuszonym odejściu. Tomasz, widziałeś wiadomości? Zapytała zamiast powitania. Właśnie dlatego dzwonię. Głos Tomasza brzmiał poważnie. Czy moglibyśmy się spotkać? Jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Godzinę później siedzieli w małej kawiarni z dala od centrum. Tomasz nerwowo obracał filiżankę w dłoniach. Przejęcie przez BlackRock było planowane od dawna, Magda. Od co najmniej roku. Magdalena poczuła, jak jej serce przyspiesza. Co masz na myśli? Karol i Ewa prowadzili tajne negocjacje, jeszcze gdy byłaś C E O. Specjalnie sabotowali twoją fuzję z Niemcami, bo mieli już umowę z Amerykanami.
Tomasz nachylił się bliżej. Mieli dostać lukratywne stanowiska w strukturach BlackRock Europe, ale potrzebowali cię usunąć. Świat wokół Magdaleny zawirował. Przypomniała sobie wszystkie małe przeszkody, które napotykała podczas negocjacji z niemieckim koncernem. Dokumenty, które ginęły. Spotkania, które były niespodziewanie odwoływane. Dane finansowe, które nagle wymagały ponownej analizy. Masz na to dowody? Zapytała, czując, jak wzbiera w niej gniew. Mam e-maile. Zrobiłem kopy, zanim odszedłem. Tomasz położył na stole pendrive. Tutaj jest wszystko, łącznie z korespondencją, w której planują, jak podważyć twoje kompetencje przed zarządem. Magdalena wzięła pendrive, czując jego ciężar, ciężar prawdy, która mogła zniszczyć reputację Karola i Ewy, ale też dać jej broń do walki. Dlaczego mi to dajesz? Tomasz westchnął. Bo to, co zrobili, było nie tylko nieetyczne, ale prawdopodobnie nielegalne. Działali przeciwko interesom spółki, którą przysięgali chronić. Po powrocie do domu Magdalena przez kilka godzin analizowała dokumenty od Tomasza. Dowody były miażdżące. Karol Witkowski, przewodniczący zarządu, i Ewa systematycznie podkopywali jej pozycję, jednocześnie negocjując swoje przyszłe stanowiska w BlackRock. Z drżącymi rękami wybrała numer do mecenas Anny Liszewskiej, specjalistki od prawa korporacyjnego. Anno, potrzebuję twojej pomocy. Głos Magdaleny był spokojny, ale zdecydowany. Zostałam oszukana i mam zamiar walczyć. Następnego ranka Magdalena ponownie stała przed biurowcem P T F, ale tym razem nie czuła się jak błagalnik. Ubrana w swój najlepszy kostium, z włosami starannie upiętymi i z aktówką pełną dokumentów, weszła do budynku z podniesionym czołem. Jestem umówiona z panem Karolem Witkowskim, powiedziała do recepcjonistki, która tym razem natychmiast ją rozpoznała. Pani Nowak, zaczęła niepewnie. Dyrektor Nowak, poprawiła ją Magdalena z uśmiechem, który nie sięgał oczu. W gabinecie Karola czekali już Ewa i dwóch członków zarządu. Ich miny zdradzały zaskoczenie. Magdalena, nie byliśmy umówieni, powiedział Karol, wstając zza biurka. A jednak tu jestem. Magdalena położyła przed nim folder z dokumentami. Mam kilka pytań dotyczących przejęcia przez BlackRock. Na przykład, kiedy dokładnie rozpoczęliście negocjacje? Przed czy po moim odejściu? Twarz Karola stężała. Nie wiem, o czym mówisz. Naprawdę? Magdalena otworzyła folder i wyciągnęła wydruk e-maila. A co z tą wiadomością, którą wysłałeś do Ewy czternastego marca, kiedy jeszcze byłam C E O? Cytuję, Amerykanie podnieśli ofertę. Musimy przyspieszyć usunięcie M N.
Ewa pobladła, a jeden z członków zarządu wstał, by zerknąć na dokument. To jest wyrwane z kontekstu, próbowała bronić się Ewa. Mam całą korespondencję, odparła Magdalena. Wiem o wszystkim. O tym, jak sabotowaliście fuzję z Niemcami. Jak planowaliście moje usunięcie. Jak negocjowaliście swoje stanowiska kosztem akcjonariuszy. To są poważne oskarżenia, powiedział Karol, próbując zachować spokój. To nie są oskarżenia, to fakty. Magdalena wstała. Jutro spotykam się z przedstawicielami głównych akcjonariuszy. Potem z dziennikarzami z Pulsu Biznesu i Financial Times. Chyba że znajdziemy inne rozwiązanie. Cisza, która zapadła w gabinecie, była ciężka od napięcia. Czego chcesz? Zapytał w końcu Karol. Magdalena uśmiechnęła się lekko. Sprawiedliwości. I moich pieniędzy. Krakowski Kazimierz, z jego wąskimi uliczkami i klimatycznymi kamienicami, był idealnym miejscem, by zniknąć. Magdalena siedziała w małej restauracji, czekając na Jana Brzezińskiego, byłego dyrektora finansowego P T F, który odszedł z firmy dwa lata wcześniej. To Jan pierwszy ostrzegał ją, że zarząd ma wobec niej nieczyste intencje, ale wtedy zignorowała jego słowa, uważając je za wyraz osobistej urazy po jego odejściu. Wyglądasz lepiej, niż się spodziewałem, powiedział Jan, siadając naprzeciwko niej. Magdalena uśmiechnęła się lekko. Gniew jest dobrym kosmetykiem. Jan zamówił wino dla nich obojga, zanim przeszli do rzeczy. Widziałem twoje nazwisko w kontekście pozwu przeciwko Karolowi i Ewie. Odważny ruch. Nie mam nic do stracenia, odpowiedziała Magdalena. Już mi wszystko odebrali. Nie wszystko. Jan nachylił się do przodu. Masz wiedzę, doświadczenie i, jak widzę, determinację. Magdalena prychnęła cicho. Na rynku pracy jestem skażona. Żaden koncern nie zatrudni C E O, który walczy z poprzednim pracodawcą. A co, jeśli nie potrzebujesz pracodawcy? Jan patrzył na nią znacząco. Co, jeśli mogłabyś zacząć od nowa, na własnych warunkach? Przez następne dwie godziny Jan przedstawiał jej swój plan. Po odejściu z P T F założył fundusz Venture Capital specjalizujący się w startupach biotechnologicznych. Miał kapitał i kontakty, ale brakowało mu kogoś, kto rozumiałby operacyjną stronę branży farmaceutycznej. Potrzebuję partnera, Magda. Kogoś, kto wie, jak budować firmę od podstaw i kto nie boi się podejmować trudnych decyzji. Magdalena słuchała z rosnącym zainteresowaniem. Propozycja Jana oznaczałaby całkowitą zmianę z korporacyjnego świata do świata innowacji i startupów. Z wykonawcy poleceń zarządu do współwłaścicielki własnego funduszu. Dlaczego ja? Zapytała w końcu.
Na rynku jest wielu doświadczonych menedżerów bez bagażu. Jan pokręcił głową. Bo oni nadal myślą jak korporacyjni żołnierze. Ty masz coś, czego oni nie mają, wiesz, jak to jest być na szczycie i spaść. To uczy pokory i odwagi jednocześnie. Następnego dnia Magdalena spotkała się z prawnikami w sprawie swojego pozwu przeciwko byłym współpracownikom. Mecenas Anna Liszewska przedstawiła jej aktualną sytuację. P T F i BlackRock chcą się ugodzić, powiedziała Anna, przeglądając dokumenty. Oferują jednego i pięć dziesiątych miliona złotych odszkodowania i wycofanie negatywnych opinii z rynku. A w zamian? Magdalena uniosła brew. Pełna poufność i wycofanie pozwu. Magdalena wpatrywała się w okno, za którym rozciągał się widok na krakowski rynek. Co mi doradzasz? Anna westchnęła. Jako prawnik. Weź pieniądze. Proces może trwać latami, a wynik nigdy nie jest pewny. Jako przyjaciółka. Zawahała się. Zastanów się, czego naprawdę chcesz. Zemsty czy wolności? Pytanie to brzmiało w głowie Magdaleny, gdy wracała pociągiem do Warszawy. Zemsta czy wolność? Pieniądze od P T F dałyby jej finansowe zabezpieczenie, ale czy przywróciłyby jej godność? Z drugiej strony, propozycja Jana oferowała nowy początek, szansę na zbudowanie czegoś własnego. W mieszkaniu czekała na nią niespodzianka, kwiaty i butelka szampana od zespołu, którym kierowała w P T F. Do prezentu dołączona była kartka: Walcz, szefowo. Jesteśmy z tobą. Zespół R I. Ten prosty gest wsparcia od ludzi, którzy nadal uważali ją za swoją liderkę, wywołał u niej łzy. Przez ostatnie miesiące czuła się tak samotna, tak wyalienowana. A teraz okazało się, że nie wszyscy o niej zapomnieli. Następnego ranka zatelefonowała do Jana. Przyjmuję twoją propozycję, powiedziała bez wstępu. Ale mam jeden warunek. Słucham. Chcę, żebyśmy zainwestowali w zespół badawczy, który pracował dla mnie w P T F. To najlepsi specjaliści, jakich znam, a po przejęciu przez BlackRock prawdopodobnie większość z nich zostanie zwolniona. Jan roześmiał się. Już zaczynasz budować swoją armię. Nie armię, poprawiła go Magdalena. Sojuszników. Ludzi, którym ufam i którzy ufają mnie. Tego samego dnia Magdalena spotkała się z Anną, by omówić ugodę z P T F. Decyzja była podjęta, przyjmie pieniądze, ale nie zapomni. Wykorzysta te środki jako kapitał startowy dla swojej nowej drogi. Dzwonił do mnie dziennikarz z Forbes, powiedziała Anna, gdy kończyły spotkanie. Chcę zrobić z tobą wywiad o kobietach w biznesie, które pokonały przeciwności losu. Magdalena uśmiechnęła się. Powiedz mu, że moja historia dopiero się zaczyna. Biuro funduszu Venture Capital Jana Brzezińskiego znajdowało się w zrewitalizowanej fabryce na warszawskiej Pradze.
Industrialne wnętrza z ceglanymi ścianami, ogromnymi oknami i otwartą przestrzenią stanowiły całkowite przeciwieństwo sterylnych, korporacyjnych pomieszczeń P T F. Magdalena rozglądała się po miejscu, które miało stać się jej nowym zawodowym domem. Co o tym myślisz? Zapytał Jan, obserwując jej reakcję. Jest inne, odpowiedziała, przesuwając dłonią po metalowym stole konferencyjnym. Ale chyba o to właśnie chodzi, prawda? O zmianę. Jan uśmiechnął się i poprowadził ją do biura, które przygotował specjalnie dla niej. Było niewielkie, ale jasne, z widokiem na Wisłę i Stare Miasto. To tylko początek, powiedział. Jeśli nasz plan się powiedzie, za rok będziemy potrzebować znacznie większej przestrzeni. Plan był ambitny: wykorzystać wiedzę Magdaleny o rynku farmaceutycznym oraz kontakty Jana w świecie inwestycji, by stworzyć fundusz specjalizujący się w polskich i europejskich startupach biotechnologicznych. Pierwszy miesiąc spędzili na analizie rynku i potencjalnych inwestycji. Ten zespół z Politechniki Wrocławskiej ma obiecujący patent na biodegradowalne opakowania leków, mówiła Magdalena podczas jednego ze spotkań, prezentując dokumentację. A co z ich biznesplanem? Jan przeglądał liczby. Wygląda solidnie, ale czy mają kogoś z doświadczeniem komercyjnym? Magdalena pokręciła głową. To typowy problem naukowców. Świetne pomysły, zero biznesowego doświadczenia. Ale to właśnie tutaj wchodzimy my. Przez kolejne tygodnie Magdalena spotykała się z naukowcami, przedsiębiorcami i potencjalnymi inwestorami. Wbrew początkowym obawom, jej historia konfliktu z P T F nie była przeszkodą, wręcz przeciwnie. Wielu ludzi w branży podziwiało jej odwagę, by przeciwstawić się korporacyjnym gigantom. Przełomowy moment nadszedł, gdy Piotr Adamski, jej były kierownik zespołu badawczego z P T F, zgodził się dołączyć do ich funduszu jako doradca naukowy. BlackRock przygotowuje masowe zwolnienia, powiedział podczas lunchu w małej restauracji niedaleko ich biura. Cały nasz dział badawczy ma zostać zlikwidowany. Magdalena poczuła ukłucie żalu. Zespół, który budowała przez lata, miał zostać rozwiązany w imię korporacyjnej optymalizacji. Ilu ludzi stracić pracę? Około czterdziestu. Piotr potarł czoło. Najlepsi specjaliści w kraju. Niektórzy już dostali oferty z zagranicy. Tego wieczoru Magdalena długo rozmawiała z Janem. Jej pomysł był ryzykowny. Zamiast inwestować małe kwoty w wiele startupów, chciała postawić wszystko na jedną kartę, utworzyć własną spółkę badawczo-rozwojową, zatrudniając kluczowych członków zespołu z P T F. To szaleństwo, powiedział Jan, ale w jego oczach błyszczało zainteresowanie. Potrzebowalibyśmy znacznie więcej kapitału.
Mam jednego i pięć dziesiątych miliona z ugody, odpowiedziała Magdalena. Ty masz swoich inwestorów. A ja znam kilku akcjonariuszy P T F, którzy nie są zadowoleni z przejęcia przez BlackRock. Jan patrzył na nią z podziwem. Naprawdę chcesz to zrobić? Konkurować z globalnym gigantem? Magdalena uśmiechnęła się, po raz pierwszy od miesięcy czując prawdziwy entuzjazm. Nie będziemy konkurować z całym BlackRock. Tylko z jednym małym oddziałem, który kiedyś był moją firmą. Znamy ich mocne i słabe strony. Znamy ludzi. I mamy coś, czego oni nie mają. Co takiego? Wolność podejmowania szybkich decyzji. I nic do stracenia. Przez następny miesiąc Magdalena i Jan pracowali bez wytchnienia nad biznesplanem i strukturą nowej spółki, którą nazwali Phoenix Biotech. Nazwa była symboliczna, jak mityczny ptak odradzający się z popiołów, tak i oni chcieli stworzyć coś nowego z ruin poprzedniego życia zawodowego Magdaleny. Najtrudniejsza część przyszła, gdy musieli przekonać potencjalnych inwestorów. W eleganckim apartamencie z widokiem na łazienki, wynajętym specjalnie na tę okazję, Magdalena prezentowała swoją wizję grupy zamożnych biznesmenów i przedstawicieli funduszy inwestycyjnych. Polski rynek biotechnologiczny jest wciąż niedoceniony, mówiła, wskazując na slajdy. Mamy świetnych naukowców, dostęp do europejskich funduszy i znacznie niższe koszty operacyjne niż Europa Zachodnia czy U S A. Jeden z inwestorów, starszy mężczyzna z siwą brodą, uniósł rękę. Pani Nowak, wszyscy tutaj znamy pani historię z P T F. Co gwarantuje, że tym razem będzie inaczej? To było pytanie, którego się obawiała, ale na które była przygotowana. Różnica jest fundamentalna, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. W P T F byłam najemnikiem, pracującym dla akcjonariuszy, którzy interesowali się tylko krótkookresowymi zyskami. W Phoenix będę współwłaścicielką, odpowiedzialną przed sobą i przed ludźmi, którzy we mnie uwierzyli. To zupełnie inna motywacja. W drodze powrotnej do biura Jan nie mógł ukryć podekscytowania. Trzech inwestorów już potwierdziło. Jeśli dołączy jeszcze Nowicki, będziemy mieli cały potrzebny kapitał. Magdalena skinęła głową, ale jej myśli były już gdzie indziej, przy zespole, który chciała zbudować. Tego samego wieczoru napisała e-mail do Piotra. Czas zacząć rekrutację. Przygotuj listę piętnastu najlepszych ludzi z naszego starego zespołu. Oferujemy nie tylko pracę, ale także udziały w spółce. Budujemy coś, co będzie należeć do nas wszystkich. Kropka. Kiedy nacisnęła wyślij, poczuła, jak wielki ciężar spada z jej barków. Po miesiącach upokorzenia, gniewu i niepewności, wreszcie miała cel i plan. Phoenix Biotech miał być nie tylko biznesem, ale także dowodem, że można upaść i powstać silniejszym niż kiedykolwiek. Rok później główna sala konferencyjna Phoenix Biotech była wypełniona po brzegi.
Magdalena stała przy podium, obserwując twarze swoich współpracowników, niektóre znajome z czasów P T F, inne nowe, ale wszystkie zjednoczone wspólną wizją. Dziś oficjalnie wprowadzamy na rynek Biodek, system biodegradowalnych opakowań do leków, który zrewolucjonizuje sposób, w jaki myślimy o ekologii w przemyśle farmaceutycznym, mówiła z pasją. To owoc pracy wielu z Was przez ostatnie dziesięć miesięcy. Na wielkim ekranie za nią wyświetlały się zdjęcia innowacyjnego opakowania, które rozkładało się całkowicie w ciągu dziewięćdziesięciu dni, nie pozostawiając żadnych szkodliwych substancji. Patent należał do młodego naukowca z Wrocławia, ale to zespół Phoenix Biotech przekształcił jego pomysł w komercyjny produkt. Już podpisaliśmy umowy z pięcioma średniej wielkości firmami farmaceutycznymi w Polsce i Czechach. Negocjujemy z partnerami w Niemczech i Skandynawii, kontynuowała Magdalena. Ale to dopiero początek. Po prezentacji, gdy pracownicy świętowali przy szampanie i przekąskach, Jan podszedł do niej z tajemniczym uśmiechem. Mam niespodziankę, powiedział, prowadząc ją w stronę jej biura. Ktoś chce się z tobą spotkać. W biurze czekał Aleksander Nowicki, jeden z ich głównych inwestorów, a obok niego stał mężczyzna, którego Magdalena nie znała, wysoki, elegancko ubrany cudzoziemiec. Pani Nowak, pozwolę sobie przedstawić Tomasa Webera, dyrektora operacyjnego Schering Pharma, powiedział Nowicki. Magdalena za ze zdziwienia. Schering Pharma był dokładnie tym niemieckim koncernem, z którym próbowała przeprowadzić fuzję P T F przed swoim odejściem. Pan Weber specjalnie przyleciał z Berlina, by porozmawiać o możliwej współpracy, dodał Jan. Thomas Weber uścisnął jej dłoń z szacunkiem. Pani Nowak, śledzimy rozwój Phoenix Biotech od kilku miesięcy. Jesteśmy pod wrażeniem tego, co pani zbudowała w tak krótkim czasie. Podczas lunchu w eleganckiej restauracji na Starym Mieście Thomas przedstawił propozycję Scheringa, strategiczne partnerstwo, które dałoby Phoenix Biotech dostęp do globalnej sieci dystrybucji niemieckiego koncernu, a Scheringowi ekskluzywne prawa do ich technologii na rynkach Europy Zachodniej. To dokładnie ta synergia, którą widziałam dwa lata temu, powiedziała Magdalena, studiując dokumenty. Tylko teraz warunki są znacznie korzystniejsze dla nas. Thomas uśmiechnął się lekko. Szczerze mówiąc, byliśmy zawiedzeni, gdy fuzja z P T F nie doszła do skutku. Potem, gdy dowiedzieliśmy się o kulisach, zawahał się. Powiedzmy, że branża farmaceutyczna jest mała, a plotki rozchodzą się szybko. Wieczorem, gdy Magdalena wracała do domu, zdała sobie sprawę, że życie zatoczyło pełne koło. Dwa lata temu straciła wszystko, próbując doprowadzić do fuzji z niemieckim koncernem.
Dziś ten sam koncern prosił ją o współpracę, ale tym razem to ona dyktowała warunki. Następnego dnia musiała pojawić się w sądzie. Mimo ugody finansowej z P T F, sprawa przeciwko Karolowi i Ewie toczyła się nadal, tym razem z oskarżenia prokuratorskiego o działanie na szkodę spółki. Magdalena była głównym świadkiem. Gdy wchodziła do budynku sądu, dostrzegła znajomą twarz Ewę Dąbrowską, czekającą na korytarzu z adwokatem. Wyglądała na znacznie starszą i bardziej zmęczoną niż rok temu. BlackRock zwolnił ją sześć miesięcy po przejęciu, gdy okazało się, że wyniki firmy są gorsze niż przedstawiano w czasie negocjacji. Ich spojrzenia spotkały się na moment. Magdalena mogłaby zignorować byłą koleżankę, ale zamiast tego podeszła do niej. Dzień dobry, Ewa. Ewa wydawała się zaskoczona. Magdalena, myślałam, że będziesz triumfować. Triumfowanie to strata energii, odpowiedziała Magdalena spokojnie. Wolę ją wykorzystać na budowanie czegoś nowego. Ewa spuściła wzrok. Słyszałam o twoim sukcesie. Phoenix Biotech, zawahała się. Karol mówi, że to tylko kwestia czasu, zanim upadnięcie. Magdalena uśmiechnęła się lekko. Karol zawsze był kiepskim prorokiem. Dlatego też wasz plan z BlackRock nie wypalił. Wieczorem, po długim dniu w sądzie, Magdalena spotkała się z Janem i zespołem zarządzającym Phoenix Biotech, by omówić propozycję Scheringa. Debata była gorąca, o niektórzy obawiali się utraty niezależności, inni widzieli ogromną szansę na globalną ekspansję. Dwa lata temu podjęłam złą decyzję, forsując fuzję z Niemcami, powiedziała Magdalena, gdy dyskusja dobiegała końca. Nie dlatego, że pomysł był zły, ale dlatego, że działałam sama, bez wsparcia zespołu. Dziś nie popełnię tego błędu. Zagłosujmy. Wynik głosowania był jednomyślny. Phoenix Biotech podpisze umowę partnerską ze Scheringiem, ale zachowa pełną niezależność operacyjną i kontrolę nad swoją technologią. Późnym wieczorem, gdy biuro opustoszało, Magdalena stała przy oknie, patrząc na nocną Warszawę. Jan dołączył do niej, podając jej kieliszek wina. Za rok temu nie uwierzyłabym, że to wszystko jest możliwe, powiedziała cicho. A ja nigdy w ciebie nie zwątpiłem, odpowiedział Jan, stukając swoim kieliszkiem o jej. Na biurku Magdaleny leżał nowy numer Forbes, z jej zdjęciem na okładce i tytułem Feniks polskiego biznesu, jak Magdalena Nowak przekształciła porażkę w sukces roku. Spojrzała na magazyn i uśmiechnęła się. Nie chodziło już o zemstę czy o udowadnianie czegokolwiek Karolowi czy Ewie. Chodziło o stworzenie czegoś wartościowego, czegoś, co przetrwa znacznie dłużej niż wspomnienie o korporacyjnej zdradzie. Phoenix Biotech było jej nowym domem, a ludzie, z którymi pracowała, u jej nową rodziną. Tym razem nikt nie mógł jej tego odebrać.